Nazywam się Jadwiga Banaś, jestem choreografem, instruktorem z Poznania. E, przyjechałam tutaj dzisiaj towarzysko e, obserwować poziom, wysoki poziom par na Mistrzostwach Polski.
Od ilu lat już pani tutaj ze swoimi e, parami występuje?
Ja w tym ruchu już funkcjonuję piętnaście lat i e, trenuję pary, jeździmy też na, na ogólnopolskie turnieje tańca.
A jako instruktor, co by pani powiedziała, e, c- m, co jest najtrudniejsze w pracy nad parami?
Nie powiem, że coś jest bardzo trudnego. Jest to ogromna przyjemność pracować właśnie w tej dziedzinie, bo jest to taki rodzaj pracy indywidualnej. Nie pracuje się z całą grupą, nie ma się na sali trzydziestu dzieci, tylko się pracuje indywidualnie z parą. I wtedy jest doskonały kontakt z tą parą. O, dzieci bardzo dobrze odbierają uwagi i, i chcą to robić. Ale w obecnych czasach taką największą trudnością, jaką zauważyłam, to dzieci nie mają pamięci ruchowej. I to bardzo się obniża. Ja obserwuję to, to zjawisko od paru lat. Ci wszyscy ludzie, którzy tu przyjechali, są już wygranymi i kocham ich za to, że to robią, bo polski taniec jest najpiękniejszym z tańców na świecie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Przedstawcie się i powiedzcie, z jakiego klubu jesteście.
Nazywam się Paulina Trochimiak, jestem z zespołu pieśni i tańca Małe Podlasie z Siemiatycz.
Nazywam się Wojciech Szeweluk, jestem z zespołu Małe Podlasie z Siemiatycz, jestem partnerem.
Jak długo już tańczycie?
Tańczymy ogólnie od sześciolatek, czyli w sumie już około dziewięciu lat.
No, jakie osiągnięcia do tej pory?
Mieliśmy przez pewien czas y, przerwę w turniejach, ale potem postanowiliśmy właśnie razem tańczyć i w kategorii trzeciej B y, zdobyliśmy dwa pierwsze miejsca między innymi i też w, u nas na turnieju drugie miejsce.
Powiedzcie, jakie emocje towarzyszą wam e, podczas takich turniejów?
Jest bardzo dużo emocji, bardzo duży stres y, i bardzo ciężko się skupić, bo trzeba o wszystkim pamiętać.
A jakbyście zachęcili innych, em, takie młode osoby jak wy, e, do praktykowania takiej formy tańca?
No, trzeba pierw postawić na dobrą zabawę, na to, że to w przyszłości też może się przydać.
Witam was. Przedstawcie się i powiedzcie, z jakiego klubu jesteście.
E, Jestem Maciej Pieciuk
I Ola z Gdańska.
i przyjechaliśmy z zespołu Uniwersytetu Gdańskiego Jantar.
E, Który raz już tutaj jesteście na, takich, e, na takim turnieju?
Ogólnie to już tańczy, tańczymy na turniejach z osiem lat.
No to troszeczkę, no rzeczywiście. E, powiedzcie mi, co, co jest dla was najlepszego e, w takich turniejach?
E, Myślę, że rywalizacja. Przede wszystkim rywalizacja. Tym bardziej, że większość tutaj ludzi znamy się osobiście poza turniejami. Utrzymujemy stały kontakt, więc rywalizacja na parkiecie to jest, myślę, kwintesencja tych turniejów. No także poznawanie oczywiście kultury i szerzenie tego w miarę naszych możliwości.
E, jak zachęcilibyście inne osoby do praktykowania takiej formy?
Myślę, że to jest fajne spędzenie czasu i przede wszystkim można zwiedzić całą Polskę, e, być w różnych miastach, poznać wspaniałych ludzi, utrzymać z nimi kontakty potem przez długie lata. No i też jest to fajna e, aktywność fizyczna, taka trochę odmienna.
A powiedzcie, jaki jest wasz sposób na jury?
Nie, no nie mamy sposobu. Tak naprawdę każdego trzeba jak gdyby osobno przeanalizować wtedy. A tak na dobrą sprawę to nie tańczymy dla jury, tańczymy dla siebie. No i z tego mamy po prostu jakąś satysfakcję i zabawę. A zupełnie nie robimy tego ani pod publikę, po prostu tańczymy tak, tak jak nam jak gdyby w duszy gra.
Super. To życzę wam dalej, żebyście tak tańczyli dla siebie i żebyście to kochali i, i oczywiście jak najdłużej życzę wielu sukcesów i do zobaczenia.
Słuchajcie, fantastyczna zabawa, świetni ludzie, y, jurorzy, sędziowie, bardzo przychylni, bardzo mili, y, muzyka również, publiczność ogromna. Naprawdę bardzo fajne przeżycie, polecam, zachęcam i zapraszam do Wielkopolskiego Klubu Tańców Polskich.
Konrad Grabowski, Zespół Pieśni i Tańca Uniwersytetu Warszawskiego Warszawianka.
Ile lat już tańczysz?
Ogólnie rzecz biorąc szesnaście lat tańczę, tańce ludowe, rodzinna tradycja.
Spróbuj ocenić, y, jak y, wysoki jest poziom y, tegorocznych mistrzostw.
Tegoroczne mistrzostwa są na wysokim poziomie, naprawdę. Wiele par przyjechało, które kiedyś brało udział w tych turniejach, aczkolwiek miały sporą przerwę. Wszyscy spotkaliśmy się, tak powiem, na nowo, ale poziom jest tak wysoki, że sędziowie chyba mają problemy z rozstrzygnięciem miejsc w poddanej, każdej danej kategorii.
Nazywam się Hanna Jaworska.
Jan Galasiński, reprezentujemy zespół folklorystyczny Wielkopolanie z Poznania.
Jak długo już tańczycie taką formę?
Razem od czterech turniejów, to jest nasz czwarty turniej, ale ja zaczynałam przygodę z tymi tańcami w dwa tysiące pierwszym roku w drugiej kategorii i później przez wiele lat tańczyłam z innym partnerem, później zostałam instruktorem tańca i zaczęłam prowadzić swoje pary, zaczęłam, zaczęłam jeździć razem z Jasiem, prowadzimy pary we Wronkach, no i stwierdziliśmy, że pora też się zaprezentować.
No poziom jest zawrotny. dwanaście par, y, wszystkie dobre, <laughs> wszystkie dobre, nie ma par słabych. To jest bardzo ciasna kategoria, w której bardzo trzeba było walczyć o to, żeby wejść do finału. E, więc poziom jest bardzo wysoki, zresztą nie tylko w tej kategorii, we wszystkich. Dzieci, naprawdę no, myślę, że czołówka e, tego ruchu w Polsce tu się w Wieliszewie znalazła, więc rewelacja.
Jest to wspaniała forma wyrażania swoich emocji, swojej miłości do ojczyzny i tradycji. To jest naprawdę piękne, że w tych tańcach, które tańczyli nasi przodkowie, możemy my się odnaleźć w troszeczkę bardziej nowoczesnej formie, ale naprawdę w formie, która jest prawdziwa i piękna.
A ponadto, e, oprócz tego wszystkiego, co Hania powiedziała, to jest wyjątkowa forma na super spędzenie czasu, na poznanie wspaniałych ludzi, ludzi, którzy mają wspólną pasję, którzy są e, pasjonatami tego, co robią i po prostu spotykają się tu, cały czas na ten temat dyskutują, cały czas mają wspólne tematy, cały czas spędzają razem czas w bardzo, bardzo miły sposób, więc jest to super okazja, żeby takich ludzi właśnie spotkać tutaj.